Siemanko, uszanowanko, z tej strony Tomi Juniorski, moi drodzy, zagramy sobie dzisiaj w gierkę, w której to możemy kupować na złomowisku jakieś samochody i następnie możemy je sprzedawać za drożej. Bo to w tym chodzi, żeby po prostu mieć więcej kasy. To Roblox Fix It Up. Dobra, moi drodzy, czy tutaj coś jest fajnego zrespionego? Mamy tylko Audi A cztery, za które możemy dużo kasy zarobić w sumie, ale wiesz, o co chodzi. Tutaj mamy Peugeota dwieście sześć, tutaj mamy też kolejnego Peugeota dwieście sześć. Nie ma tutaj na razie niczego, co by się mogło fajnego zrespić. A ja tak czy siak mam do zrobienia, wiecie, co ja mam do zrobienia? Ja mam do zrobienia dwa Lexusy, za które zarobimy... Ja będę miał czterdzieści, no sześćdziesiąt tysięcy już chyba wtedy będziemy mieli. Więc wydaje mi się, że ja sobie dokupię jeszcze tą Audi A cztery, która jest tutaj, dobra. Kupimy sobie tą Audi A cztery, bo one są dosyć spoko. Ja ją szybko naprawię. Musimy zobaczyć w ogóle, jaki tu jest silnik. Wydaje mi się, że tutaj będzie jakiś silnik i cztery dwa zero. To jest spoko akurat, nie? Nie wiem w ogóle, o co tutaj w tym chodzi, ale no dobra, moi drodzy. Odpalamy to badziewie i jedziemy. Zrobimy sobie tutaj Audi A cztery. Ja wiem, że ja już ją robię chyba z czwarty raz albo piąty, ale to jest jedno z lepszych samochodów, nie? Żeby tutaj cokolwiek ogarnąć, bo ja wiem, że tutaj też są jakieś merole i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że no teraz jest w bio dus-, dużo, dos-, dosyć dużo osób, więc powinny się... No nie, no Honda Civic się zrespiła. Honda Civic się zrespiła. No mogliśmy kupić sobie Honda Civic, ale to nieważne, ponieważ ja tak czy siak muszę tutaj dosyć dużo samochodów zrobić, nie? Mamy Audi A cztery, bo ja mam nadzieję, że mi się za chwileczkę zrespi Audi R S trzy. I tutaj jedzie gościu Audi R S sześć, którą kupił za pięćset bobuksów w tej gierce. Także dziękuję, gratuluję, że ktoś sobie takie fajne kupił. Jaką dzisiaj robimy tą Audicę? Wydaje mi się, że biała będzie chyba spoko, nie? Patrzcie, wjedziemy tu. Cyk. Patrz, open. Albo różowa? No, zrobimy różową. Paint. Mamy, moi drodzy, różową Audi A cztery. Nie wiem, czy wychodziły takie jakieś kolory. Wydaje mi się, że nie. No, jeżeli ktoś tutaj sobie zrobił taki kolor, to po prostu zrobił to po swojemu, nie? Żeby miał. Dobra, wjedziemy tutaj. Tutaj gościu ma Passata. My sobie tutaj podjedziemy. Wydaje mi się, że nie będziemy dawali auto na podnośnik, tylko wyciągamy to tutaj od razu wszystko. I teraz tak, to możemy naprawić. Invalid part. Czekaj, bo to trzeba tutaj wsadzić, nie? Bo to zawsze nie wiem. To trzeba tu wsadzić. To tutaj przyjechał z Skodą Octavią. Robimy to, robimy to tutaj. Musimy naładować też akumulator. No wydaje mi się, że na prywatnych serwerach się samochody nie pojawiają, bo już to sprawdzaliśmy i w ogóle żadnych samochodów nie było. Więc tu chyba chodzi o to, żeby, wiesz, jak porobić sobie po swojemu, żeby było miejsce i tak dalej, i tak dalej. A żeby się respiło, no to musimy być niestety na oficjalnym serwerze, nie? Dobra, montujemy to, montujemy to. Czekaj, to trzeba naprawić? Waiting for part, dobra, to musimy naprawić. Jeszcze to zrobimy, to możemy wyciepnąć, bo to i tak będziemy mieli z plecaka. Dajemy później akumulator, który już został naładowany na sto procent. Tu jest waiting for part, to możemy też wsadzić. Wyciągniemy od razu z plecaka spark plugi, czyli świece zapłonowe i bierzemy to, montujemy, zamykamy, wchodzimy i lecimy, nie? Let's go, dobra. Odpalamy to badziewie. To badziewie fajnie pójdzie. Ford Trafic się zrespił! Kurde, ja muszę sprzedać to. Nie, nie, no ktoś kupił już tego Forda Trafika.
Moim celem jest właśnie teraz ogarnąć też Forda Trafika, żebyśmy mieli, bo wtedy będziemy mieli naprawdę bardzo dużo kasy. A te auto naprawdę bardzo potężnie, fajnie ciśnie. Fajne, fajne też ma fele. Tam w ogóle ktoś Nissan Silvią stanął sobie. Kurde, czemu to tu jest? Ford Trafic. Czy ja zdążę po tego Forda Trafika, żebyśmy mieli na przyszłość? Nie wiem, dobra, dawaj, tutaj wychodź, bo ja nie mam miejsca w samochodzie, w tym, w garażu, nie? Dawaj mi tutaj dwadzieścia jeden czterysta coś. siedemnaście koła tylko? Dlaczego? No przecież jest condition sto procent. Ty, dlaczego tylko siedemnaście tysięcy? Halo? Ja się nie zgadzam. Mamy czterdzieści trzy. Ktoś tutaj jedzie B M W M trzy. Spoko, że jedzie B M W M trzy, ale czekaj, no gdzieś tutaj ten Ford będzie, nie? Gdzie jest? Już go ktoś kupił pewnie. Bo nie wierzę, że nie. To jest sześć procent szansy, że się zrespi. Kurde, no nie ma, oni tutaj skaczą, tu jest pełno ludzi, nie? No zobaczcie. Czasami się trafi na serwer taki, gdzie naprawdę jest mało osób i oni w ogóle robią coś innego, a czasami, kurde, tutaj kampią i kupują jakieś samochody, nie? No nie ma tego Forda Trafika nigdzie, nie? Tam go nie ma, tam go nie ma, no trudno się mówi, nie? No nie ma go nigdzie. Tam, tam nie ma, tu nie ma. Ten go-, gościu przyjechał B M W M trzy. Tom chyba, nie? On, nie wiem, czy to jest ta, czy nie ta. Ale no dobra, no nie ma Forda Trafika. No dobra, no moi drodzy, skupimy się teraz na, wiecie na czym? No skupimy się właśnie na... Oni wszyscy Peugeoty pokupywali. Albo poczekać chwilę, może coś się fajnego zrespi. No widzicie, za pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden sekund powinno się coś fajnego zrespić. Nie wiem, czy to się powinno tutaj stać, czy tu. Ja, ja, zawsze, ja zawsze tutaj stoję i czekam na jakieś samochodziksy, nie? No dobra, no poczekamy te czterdzieści trzy sekundy jeszcze, ja sobie załączę czat, żebyście mieli, bo to wtedy nam pokazuje, czy coś się fajnego rare zrespiło, czy też nie. A ty jaki tu masz silnik? Ty pokaż go. To jest chyba trzy zero, nie? Wydaje mi się, że ty tutaj sobie w trzy zero wsadziłeś. Fajny, nie? B M W M trzy, normalnie. Dobra, respawn in dwadzieścia sekund, spoko. Dobra, uwaga, ziomek tu już koczuje, nie? Patrz, czekaj, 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 trzy sekundy, patrz. Nie ma nic, nie? Kurde, nie ma nic fajnego, ty, ale badziew. Ford Trafic nie ma, a mieliśmy jedno miejsce wolne teraz, byśmy mieli. A tak, no niestety, no trzeba poczekać, nie? Zrespił się tutaj tylko Golfix. Tutaj Captur się zrespił, Peugeot, Seat Leon na fajnych felgach. I to by było chyba na tyle, nie? No nie ma nic więcej, no, na razie niczego nie ma, no. Za dużo tutaj też ludzi jest, ja tutaj powinien być sam. A jest ktoś? Jeszcze ktoś? I jeszcze ten tutaj jest, nie? Tą B M-ką tam siedzi i stoi, czeka, patrzy. No widzisz, no jedzie gościu tym Fordem Trafikiem tam, no. Kurde, to musi być drogi samochód, mi się wydaje, ale czterdzieści tysięcy powinno nam chyba wystarczyć, nie? Nie będę kupować za boksy kasy, no bez sensu. Dobra, wyciągamy tego naszego Lexusa, bo tak czy siak mamy dwa do zrobienia. No a później co? No będziemy koczować, będziemy czekać, będziemy patrzeć, czy przypadkiem coś się nie respi. Ile my już w ogóle samochodów sprzedaliśmy? dwanaście. trzynaście trzy kilometry. Ten sprzedał dwieście pięćdziesiąt cztery, nie? Co za chłop. Dobra, wchodzimy tutaj, wyciągamy naszego Lexusa i zobaczymy, jak ten Lexus się tutaj spisze, nie? Czy on będzie drogi na sprzedaż, czy nie? Wydaje mi się, że będzie chyba spoko, bo on nawet tak robi cpsz, cpsz. Także on jest, on jest ideolo. Jaki zrobić kolor tego samochodu? Biały? Patrz! Czy on, czy ja mam tutaj silnik cztery dwa V osiem?
Ty, bo on fajnie jedzie, nie? Patrz. Fele ma też okej. Ty, co tu jest? Kondycja czterdzieści dziewięć procent, on już tak ciśnie? Co ja mam tutaj za silnik wsadzony? Patrz. Otwieraj to badziewie. I sześć trzy zero. I sześć trzy zero. Ty, pierwszy raz mamy taki silnik. I sześć trzy zero, patrz, bierzemy to. Confirm, to już kosztuje sto czterdzieści tysięcy. sto czterdzieści dolarów, sorry, czy tam euro. Masakra, nie? Czyli to jest to samo praktycznie, co mamy w, w tej betce, to tam, co tam stała, nie? No muszę ci powiedzieć, że taki... Pa. Ona dobrze idzie. To nie jest... Ej, ona dobrze idzie! To... Ja nie miałem przypadkiem w Nissan Silvia, nie miałem takiego koloru? Yy, takiego silnika? Wydaje mi się, że miałem, chociaż nie jestem w stu procentach pewien. Dobra, Lexus wydaje mi się, że musi być biały. To jest eleganckie auto. Zrobimy po prostu, no, szary, powiedzmy. Chyba powinno być ok. Jeżeli wam się ten kolor nie podoba, no to dajcie znać koniecznie w komentarzu. I znowu mi się auto zepsuło. Dobra, jest, działa. Bo czasami te auta się tutaj psują. No, muszę ci powiedzieć, no. Leksiusior. Leksiusior. Siusior. Powiedziałem siusior. Leksiusior spoko. Podoba mi się, naprawdę jest fajny. Czy coś się fajnego zrespiło? Nic się na razie nie respi. Ja teraz tutaj idę naprawiać samochody. I zobaczymy, jak to będzie szło. Jak wszystko wyciągniemy. Patrz, mamy tutaj chyba wszystko wyciągnięte. Tu jeszcze mamy akumulator. Dawaj, naprawimy go tu. Później oczywiście wsadzamy to. czterdzieści dwa procent, widzisz? Dobrze, że my nie musimy tutaj płacić za to. Honda Civic się zrespiła. Taka sobie. Ja już ją chyba miałem, tą Hondę Civic. To możemy od razu wyciepnąć. Bo to w ogóle nie jest potrzebne. I tutaj mamy jeszcze... Ten muszę wyciągnąć, chłodnicę. Dobra, dawaj mi chłodnicę. To sobie tutaj fajnie zrobimy. Patrz, trzydzieści cztery procent, nie? Patrz ten silnik. To jest niemożliwe. Naprawdę ładny silnik. Dobra, to możemy jeszcze naprawić, ale to musi być tu chyba. Więc zrobimy to tu. Naprawiamy. Volkswagen Gol... Gol... Ten G T! Ja nie mogę, no mogłem tam czekać, nie? Ale i tak... No nie wiem, no ale widzimy właśnie, że mamy też jakieś rare samochody. Ten już ma dwa procent. A Ford Trafic miał sześć procent, że się zrespi, nie? No będziemy musieli po prostu tam czekać i ogarniać temat. Po prostu czekać, nie? No czekać, czekać i jeszcze raz czekać. A my, moi drodzy, zrobimy sobie za chwileczkę tego naszego Lexusa tutaj. Dawaj, jedziemy z tym. Tu to możemy wsadzić. Tutaj gościu coś wsadził, to nie jest nasze. Inventory, jedziemy z tym, take out. Jeszcze zamontujemy to. Jakbyście sobie jeszcze wjechali na podnośnik. Tak, ja odpalę to badziewie. No patrz, nie działa. Się czasami psuje, nie? Patrz. Condition dziewięćdziesiąt pięć procent. Wydaje mi się, że ja muszę tutaj zobaczyć... No patrz. Wydaje mi się, że ja tutaj muszę zobaczyć też opony, w, jakie są, w jakim są stanie. To wtedy będziemy mieli dziewięćdziesiąt pięć procent. Ale muszę wam powiedzieć, że ten Lexusior... A bo on ma po prawej stronie kierę. Okej, no ten Lexusior jest dosyć spoko. Fajny jest, naprawdę mega. Mega mi się podoba, nie? No zobacz, fix it up. Spoko. Dobra, ściągnijmy może opony. Zobaczymy, w jakim oni, one są stanie. Ja muszę chyba wszystkie wyciągnąć, nie? Bo ja chcę mieć na sto procent, żeby... Nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Wyciągnij to. Gdzie to jest? Tu?
Store, store i store. I teraz patrzymy, jaką to ma tutaj wear, nie? No wszystko jest git niby, nie? No zobacz, patrz, wszystko jest spoko. Take out, take out, take out i take out. Na dziewiętnastkach jest. To jest naprawdę mega. Dobra, raz, dwa, trzy. Halo! Halo! Czemu nie mogę zamontować? Halo? No coś jest nie tak! Jak to already is here? Czemu? Ty, gierka się zbugowała, nie? Za szybko montowałem i gierka się zbugowała. Nawet nie mogę tego wsadzić do plecaka, ty. No i co teraz? A jak ja bym to wziął? Ja muszę chyba wyjść z serwera i wejść na nowo. No nie da się, ty, ja muszę wyjść i wejść, czekajcie. Dobra, jest, no patrz, no nie ma, nie ma felg. No co jest grane z tym autem? Inventory. Ja straciłem te opony, nie? Take out. Bo ja nie umiem z tymi... Aha. Nie no, jakieś opony są wsadzone, patrz. Jakieś opony są wsadzone, bo jadę normalnie, nie? Tylko to się, tutaj się coś mega... Z... Tutaj się coś mega zbugowało. I to tak, kon... I to tak konkretnie się zbugowało. Ale ten naprawdę dobrze idzie też, patrz. On ma chyba napęd na przód, taki Lexusior. Ale podrift... Nie no, ja widziałem, że on ma chyba na tył. No podriftować troszeczkę możemy. Wydaje mi się, że cztery dwa będzie spoko. Patrz, ten sprzedaje teraz trafika, nie? No sprzedał trafika. Dobra, za ile ja sprzedam ten samochód? dwadzieścia trzy? sześćdziesiąt siedem tysięcy mamy, a ja mam jeszcze jednego Lexusiora w tym. Ja nie mogę, respi się coś fajnego? Nie no, Lexus się zrespił tylko. A ja mam jeszcze jednego Lexusiora, ty i za chwileczkę będziemy mieli naprawdę sto tysięcy. Jaki tu jest w ogóle silnik wsadzony? Pokaż mi ten silnik. To jest też trzy zero. Otwieraj to. No kurde, to jest zbugowane. Co? dwa zero, nie, ja myślałem, że to jest cztery dwa wsadzony. Ten jest od razu o, o wiele gorszy, nie? Dobra, jedziemy. Otw- odpalę to badziewie. Kondycja na pięćdziesiąt sześć procent. Za ten samochód dostaniemy mniej, ale jakbyśmy dostali dwadzieścia trzy tysiące, to już mamy prawie pod stówkę podchodzimy, czajcie to? No dobra, ile tu jest dwa zero, nie? Dobra, dawaj, idziemy, bierzemy teraz dwa zero. Inline'a. Czekaj, kupujemy to. Tylko czterdzieści dolców to kosztuje. Mogę to schować? Halo? I jedziemy naprawiać tego, nie? Pamiętajcie, że tu jest w ogóle po prawej stronie kierownica, a nie po lewej. Jedziemy. No fajne Lexusiory, no naprawdę Lexusiory też się opłacają. Ta Audi A cztery, co ja ją tam miałem. Ja jestem w ogóle też ciekawy, czy my na wysypisku możemy otworzyć maskę i zobaczyć, jaki tam jest silnik, bo wydaje mi się, że ja za tego Lexusiora chyba już nie dostanę dwadzieścia trzy tysiące. Ja dostanę o wiele, o wiele mniej. Dobra, ten się tutaj maluje, więc my wchodzimy tu. Open i zrobimy, wiecie jaki niebieski chyba zrobimy taki, taki ciemnawy.
Jest, jest w miarę okej, no nie mów, że nie. Chociaż Lexus chyba do niebieskiego nie pasuje, bo on już pomału wygląda. Wiesz, jak wygląda? Jak Sabix. Jak Sab. Jak Sebix wygląda, naprawdę. Dobra, jesteśmy. Nie wiem, czy będę wjeżdżał na podnośnik, raczej nie. Otwieramy tu wszystko, wyciągamy. Jak leci. Tu jeszcze chłodnica, nie? Dobra, i mamy wszystko. Chłodnicę wsadzamy tu. Tutaj oczywiście naprawiamy nasz silnik. Lecimy tutaj z kolejnym silnikiem. To się może ładować. Czekaj, tu. Battery, no patrz, to jest takie głupie. Battery charge, to już możemy wsadzić. To chyba tutaj wsa- trzeba wsadzić, nie? Tu. Woda, dobra, no repairs needed. Tutaj to możemy zrobić. Cyk, cyk. To naprawiamy. To wyrzucamy. No z tym trzy zero by było spoko, nie? Naprawdę, trzy zero tam silniczek fajny był. Take out. Gdzie to jest? Patrz, no zbuguje się coś, ty. Tu mamy kolejne. Tu jeszcze mamy baterię. Ja jestem ciekawy naprawdę, czy sprzedamy ją za dwadzieścia trzy tysiące, tego Lexusiora. Condition dziewięćdziesiąt dwa procent, nie wiem dlaczego. Tamten miał... Ford Trafic się zrespił. Czy ja dojadę do tego Forda Trafica Dino? sześćdziesiąt siedem tysięcy mamy. Nie wiem, może już go ktoś kupił pewnie, nie? Znając życie. Tu go nie ma, jest tylko Audi A cztery. No już go ktoś kupił, no wiedziałem, nie? Wiedziałem, że już go ktoś kupił. No nie, trudno się mówi, no będziemy czekać po prostu. I tyle, nie? Kupił ktoś Forda Transita, ty fajny badziew, ej. Dobra, sprzedajemy to dwadzieścia trzy? dwanaście tysięcy tylko? Czemu? Może dlatego, że tam był silnik trzy zero wsadzony, nie? Dlatego mieliśmy dwadzieścia trzy tysiące. A jakbyśmy wszystko zmienili na... Nie wiem, no musimy to też przetestować. W każdym bądź razie ja mam osiemdziesiąt tysięcy. To już jest fajna suma, ale niestety musimy czekać po Forda Transita, ewentualnie jakąś Audi A cztery, no nie wiem, zobaczymy. Dobrze, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Jeżeli chcecie więcej Roblox Fix It Up, łapka w górę, subskrypcja na kanale i widzimy się na następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć! Yo!